Wiatr zza oceanu wieje coraz mocniej. Prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Donald Trump umacnia swoją pozycję. Realizuje obietnice dawane w kampanii wyborczej, obietnice w sferze gospodarczej, imigracyjnej, społecznej, etyczno-moralnej. Ale wciąż jak bumerang powraca pytanie, jak to się stało, że człowiek, któremu nie dawano szans, zwyciężył w kampanii wyborczej i to zwyciężył w wielkim stylu? Proszę Państwa, znam odpowiedź na jedno z ważnych, kluczowych pytań. Tej odpowiedzi nie znają największe światowe agencje, a ja pragnę Państwu tej odpowiedzi udzielić. A więc uzbrojmy się w cierpliwość. Piotr J. Jackowski. Let's go! Aby udzielić tej ważnej, niemal sensacyjnej odpowiedzi, przenieśmy się do Polski, na Podkarpacie, do powiatu stalowowolskiego, do gminy Radomyśl nad Sanem. Sięgnijmy myślami do roku 2018, a konkretnie do 20 września 2018 roku. Co tam się wtedy wydarzyło? Owego pamiętnego dnia do szkoły podstawowej w Radomyślu nad Sanem przybyła znana mistrzyni w rzucie młotem Anita Włodarczyk. Przyjechała tam, aby wraz z dziećmi i młodzieżą przeprowadzić szereg wspaniałych zabaw, zachęcić ich do uprawiania sportu, kultury fizycznej i przy okazji opowiedzieć im o swoich osiągnięciach. Jej wizyta wywołała w Radomyślu wielkie poruszenie. W tamtejszej szkole zebrały się dzieci z całej gminy. Wszyscy z uśmiechem. Zapanował tłok, zapanowała wielka atmosfera oczekiwania. I w jakim stylu Anita Włodarczyk pojawiła się w szkole, w jakim stylu ją witano, jak wyglądała ta chwila? Zobaczmy.
Po uroczystych powitaniach mistrzyni przystąpiła do przekazywania uczniom wielu ciekawych wiadomości ze swojego życiorysu.
Jak wiecie, zawodnicy doznają porażek, są przegrane i w tych momentach zawsze mam takie swoje do tego podejście, żeby się nie...
Padały także pytania, na które Anita Włodarczyk chętnie opowiadała. A potem zaczęto przygotowywać sportowe zabawy. Ustawiano się w rozmaite szeregi, odliczano, wyłaniano drużyny i przystąpiono do zabawy.
Piętą o pośladeczki. Kto uderzy piętą o pośladki, ten będzie pięknie i ładnie. Jedziemy. Ćwicz, żołnierzu! I pajacyki.
I w pewnym momencie stała się rzecz niesamowita. Organizatorzy zaprosili dzieci i młodzież do wspaniałej zabawy i ćwiczeń przy dźwiękach wielkiego światowego przeboju z końca lat 70.
I kręcimy się w kółeczko. I pięć przysiadów do muzyki, pięć przysiadów. Jedziemy. Przysiadów piątka. Bardzo ładnie. I teraz na klatę i pięć pompek. Rytm muzyki, uwaga! No i pięknie, jest skipping w miejscu. Jak najszybciej. I na pleckach 10 brzuszków każdy. Jedziemy! Raz, dwa, jedziemy brzuszki. Leżymy na brzuchu, rączki pod brzuch i do góry 10 razy 6. Na brzuchu leżymy. Rączki pod brzuch, do góry w rytm muzyki. Koniec dziewczyny, I podskakujemy ładnie pajacyki. Dobra, uwaga, jeszcze 30 konkret. Żartuję, żartuję. Brawa dla
Dlaczego przypominam tamtą zabawę? Dlaczego przypominam tamte chwile? Otóż właśnie ta piosenka, ta melodia i te rytmy okazały się kluczowe w kampanii Donalda Trumpa i okazały się kluczowe dla jego zwycięstwa. Jaki był przebieg kampanijnych zdarzeń? Otóż najprawdopodobniej sztabowcy Donalda Trumpa odkryli mój vlog, na którym pokazywałem zabawę w Radomyślu nad Sanem do dźwięków tego przeboju. I wtedy powiedzieli do kandydata, a przyszłego prezydenta: Donald, look here! I Donald Trump posłuchał, zobaczył i powiedział: genialne, wspaniałe, ta piosenka wyniesie mnie na szczyty, ta piosenka przyniesie mi zwycięstwo. I co się działo? Proszę Państwa, Donald Trump tańczył do melodii tej piosenki. Wszystkie spotkania kampanijne, wszystkie te najważniejsze chwile rozgrywały się właśnie wtedy, kiedy ten przebój rozbrzmiewał. Donald Trump tańczył, Donald Trump wykonywał charakterystyczne gesty taneczne, które bardzo dobrze pamiętamy. I ja bardzo się cieszę, że piosenka, że zabawa, którą w 2018 roku utrwaliłem obiektywem i upubliczniłem na moim vlogu, stała się tak bardzo ważna w kampanii Donalda Trumpa, że odegrała tak wielką rolę i że najprawdopodobniej ja również wniosłem swoją wielką cząstkę w to zwycięstwo. A skoro tak, to może warto rozważyć jeden pomysł. Teraz, kiedy Donald Trump jest już prezydentem Stanów Zjednoczonych, może warto pomyśleć o tym, aby zaprosić go do Radomyśla nad Sanem, do radomyskiej szkoły i odtworzyć tamte chwile.
I kręcimy się w kółeczko.
I łapki w górę. I 5 przysiadów do muzyki, 5 przysiadów. Jedziemy. Przysiadów piątka. Bardzo ładnie. I teraz na klatę i 5 pompek. Rytm muzyki, uwaga! No i pięknie, jest skipping w miejscu. Jak najszybciej. I na pleckach 10 brzuszków każdy. Jedziemy! Raz, dwa, jedziemy brzuszki! Leżymy na brzuchu, rączki pod prąd i do góry 10 razy 6. Na brzuchu leżymy. Rączki pod prąd i do góry w rytm muzyki. Koniec, dziewczyny, ćwiczymy! I podskakujemy ładnie pajacyki. Dobra, uwaga, jeszcze 30 pompek. Żartuję, żartuję.